Niestety nie sprawdziły się te optymistyczne zapowiedzi ekspertów sytuacji na froncie na Ukrainie.
Ten ekspert się pomylił raz, drugi, trzeci w sprawach Bachmutu. No to wywalamy go z pracy, bo nie zna się. Chcemy innego w to miejsce. Nawet wróżkę Pellegrini, pod warunkiem, że się nie będzie myliła.
Czy to jest tak, że minister Błaszczak został oszukany, czy też on udaje, że został oszukany i my jesteśmy oszukiwani?
Wyłącznie chodzi o wybory, a nie o to, co się z Polską dzieje.
Pan Rusman wystąpił w Sejmie. Rzecz dotyczyła przeszłości i kwestii Wołynia.
Dopóki żyją wnuki, a żyją, należy takie sprawy załatwiać. Z Niemcami odszkodowania, a z Ukraińcami co?
My nie możemy tej sprawy podnosić, bo ważniejsze jest to, żeby Ukraina skutecznie walczyła z Rosją.
Mówienie nie możemy teraz to nie jest prawda. Duda musi stanąć w prawdzie, jeżeli chce, żebym go odrobinkę szanował i powiedzieć, nie chcemy się tym teraz zajmować.
Ja się zgadzam, znaczy jeszcze powinien dodać do tego, że
Lepiej niech się pan nie zgadza, wezmę to na siebie.